Dwie natury. Wśród promieni zawieruchy, gdy słońce przypieka, spowolnione ciała ruchy pieszczą myśl człowieka. Błyszczą wody oceanu, oklaskami o brzeg biją, hołd składają swemu panu, huragany w głębiach kryją. Świat pięknością oczy pieści, póki tajemnice chowa, wszystko w sobie on pomieści, człowiek świat stroi od nowa. W zakamarkach ludzkiej duszy, boskiej, nieodkrytej jeszcze, do ataku wkrótce ruszy, ściska mocniej kleszcze. Unicestwia, radość kradnie wraz z wiekiem nadchodzi, nigdy w życiu nikt nie zgadnie, co z chciwości jeszcze spłodzi. Tak potęgi swe budują, świat kradną dla siebie, w twardych sercach nic nie czują. Swe marzenia moszczą w niebie. Archaiczne tworzą prawa, kradną oceany, lądy dla nich, pozytywna ława, co pazerne tworzy rządy.